Hej, hej, dzień dobry. Wybaczcie, że z samochodu pod takim kątem, ale nie miałam innej opcji, a w związku z tym, że czasu już było brak, to nie nagrałam się wcześniej, a odzywam się do Was tutaj. Jestem w niedoczasie. Pogoda u nas no po prostu cudowna, więc cały czas pada i na ostatnią chwilę po prostu się przebrałam z jasnych rzeczy, bo stwierdziłam, że skoro mają mi się pobrudzić, bo skoro mogą mi się pobrudzić przez to błoto wszechobecne i deszcz, aczkolwiek ja liczę na to, że się po prostu rozpogodzi, ponieważ ta pogoda u nas jest bardzo w kratkę. Raz pada deszcz, raz świeci słońce, więc liczę na to, że pewnie jak ja wyjdę już z enklawy, to będzie świeciło piękne słoneczko. Natomiast na chwilę obecną no dość mocno pada, a w związku z tym, że enklawa mieści się na ulicy Wojska Polskiego, która dalej przez już chyba no, z półtora roku jest w remoncie, także wolałam nie ryzykować. Jadę do enklawy przetestować nowy sprzęt, nowy zabieg oczyszczania twarzy. Wydaje mi się, że to jest coś, wydaje mi się, że to jest coś w stylu oczyszczania wodorowego. Nie jestem pewna, podglądałam tylko relacje, ale bardzo chętnie przetestuję. Jestem ciekawa, jaki to wniesie efekt do mojej skóry i codziennej pielęgnacji, gdyż planowałam oczyścić skórę twarzy na początku wakacji. Ale słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, czy wy też tak macie, ale ja po prostu jestem w ciągłym niedoczasie. Ten czas tak szybko po prostu leci i te moje plany, to mam zrobić, to mam zrobić, po prostu nie potrafię się ze wszystkim wyrobić. Ostatnio. Nie wiem, co się ze mną dzieje, chyba muszę się bardziej zorganizować. No bo tak, aha, w sumie wiem, no co chwilę coś wypadało, co chwilę coś, wiecie. <laughs> Ale y, sierpień już jest taki spokojniejszy, mam nadzieję, <laughs> więc postaram się ze wszystkim nadgonić. No zobaczcie, wyjechałam tylko kawałek i już się zaczyna rozpogadzać, więc liczę na to, że pojawi się słoneczko. Przygotowałam się, wzięłam okulary przeciwsłoneczne, które sobie założę tutaj. Będzie mi wygodniej, w razie czego po nie sięgnąć. Jestem w Enklawa Institute i zapomniałam się do Was odezwać wcześniej. Leżę już, tutaj pani Kamila mnie przygotowuje i będę miała wykonywany zabieg, już wiem, Bubble Hydra Jet, czyli takie dogłębne oczyszczanie przy, przy zastosowaniu kosmetyków Dermalogiki. Także za chwilę zaczynamy.
Dobra, dobra. I dobrze, Oczyszczanie. Zaczynamy od pierwszego kroku, czyli takiego wstępnego odblokowania skóry. Działamy pod ciśnieniem i wodą wodorową. Cząstka wodoru ma silne działanie antyoksydacyjne, więc jakby ten pierwszy krok właśnie tego typowo oczyszczania wodorowego tak naprawdę jest tylko takim działaniem odblokowującym i działaniem antyoksydacyjnym.
Jestem właśnie bezpośrednio po zabiegu, skóra jest oczyszczona, pełna blasku, jeszcze nic nie nakładałam, natomiast wzięłam ze sobą kosmetyki, żeby się chociaż troszeczkę podmalować, ale jak na bezpośrednio po zabiegu, to myślę, że naprawdę skóra wygląda pięknie, także zrelaksowałam się, ubieram się i lecę dalej z tym dniem.
Właśnie weszłam do domu i powiem szczerze, nie spodziewałam się takiego fajnego popołudnia, ponieważ jak dojechałam do Kaskady, zaparkowałam, zostawiłam samochód i szybciutko leciałam do enklawy, ponieważ tam nie ma parkingu. I kiedy tak leciałam do tej enklawy szybkim krokiem, to kątem oka zobaczyłam Łukasza, Lukasa Lucaprio, artystę szczecińskiego. Zaprzyjaźniliśmy się, kumplujemy się, bardzo fajny człowiek. I tak od słowa do słowa zgadaliśmy się, że się spotkamy za dwie trzy godziny. Umówiliśmy się po enklawie, poszliśmy do restauracji, pogadaliśmy, no spędziliśmy naprawdę bardzo miłe popołudnie i pokazał mi Łukasz restaurację, Radecki chyba się nazywa. Może niektórych zaskoczę, ja tej restauracji w sumie znałam, byłam tam kiedyś chyba, ale nie było miejsc i jakoś tak nigdy tam nie jadłam, ale nie wiedziałam, że z tyłu mają po prostu taki piękny ogródek. Czułam się po prostu jak we Włoszech, także bardzo fajna restauracja i naprawdę mieli smaczne jedzenie, więc zamówiłam sobie taką sałatkę z... nie pamiętam, jak ona się nazywała. Bahama chyba? Sałatkę z kurczakiem, z grillowanym ananasem, ale była po prostu pyszna, była tak soczysta, naprawdę świetna i do tego jeszcze podawali taki chlebek, taka pizza. Generalnie bardzo fajna restauracja, z pewnością tam wrócę. E, więc byliśmy w tej restauracji, potem poszliśmy... Gdzie ja mam? Wow! Jest! O, już myślałam, że ktoś mi wyrzucił. Wychodząc już z tej restauracji, zeszliśmy do takiego sklepu z kamieniami. Generalnie pracuje tam bardzo fajna osoba, która no, trochę nam opowiedziała o tych kamieniach. W ogóle słuchajcie, naprawdę chyba na spokojnie muszę ochłonąć i Wam wszystko opowiem. Natomiast ja za bardzo nie wiem, na czym polega magia, energia kamieni, ale wybrałam sobie taki zielony, który działa uspokajająco, uziemiająco, także mam taki kamień sobie nosić przy sobie. A później poszliśmy, nie wiem, byliśmy przez chwilę w T K Maxie, ale to na początku. I po tej restauracji pojechaliśmy jeszcze, musiałam załatwić parę spraw, także Łukasz mi pomógł, teraz ja go odwiozłam i spędziliśmy naprawdę kilka godzin ładnych ze sobą, więc nagadaliśmy się, jestem taka nabuzowana pozytywną energią i też Łukasz zaprosił mnie na swój wernisaż, który odbędzie się którego września? Już nie pamiętam. Niedługo w Pałacu Manowce, także impreza będzie na takim najwyższym poziomie. Wcześniej w zeszłym roku była impreza w stylu Ascot. Pamiętacie, miałam takie piękne nakrycie głowy od Expose, więc Łukasz jak zabiera się za organizowanie imprez, to są one naprawdę świetne. Także na ten wernisaż, który odbędzie się w Pałacu Manowce, no nie mogę się doczekać, z pewnością będzie świetnie. Więc tak, spędziłam fajne popołudnie. Teraz A teraz wracam do rzeczywistości. Wzięłam ziemniaki, to są już moje ziemniaki, które wykopałam, część tylko. Dzieciakom zrobię obiad, ja zjadłam i kupiłam też tutaj ze wsi obok czosnek, ponieważ mój czosnek w tym roku jest bardzo słaby i tutaj z panem rozmawiałam i powiedział, że w tym roku u nich też jest czosnek mniejszy, ponieważ pogoda no, nie była sprzyjająca, więc to nie tylko i wyłącznie moja wina, że mój czosnek po prostu był średni, także wzięłam czosnek, taki wiejski. I co takiego? Mam jeszcze jedną torbę i z Enklawy otrzymałam prezent w postaci Daily Microfoliant i Daily Glycolic Cleanser, także będzie testowanko dzisiaj wieczorem. Firmę Dermalogica bardzo lubię i a propos jeszcze mojej wizyty w Enklawie, to yy, pani Marta powiedziała, że przygotuje coś specjalnie dla moich widzów, zniżkę na to oczyszczanie, więc jak tylko dostanę informację, na jakie hasło, jaki procent będzie zniżki, to oczywiście napiszę Wam tutaj yy, poniżej oraz informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Także bardzo fajnie, bardzo miłe to z pani Marty strony, bo wiem, że korzystacie i lubicie, kiedy są takie mm, fajne promocje na zabiegi, które właśnie ja mam wykonywane, a jak już pani Marta da zniżkę, to one naprawdę są e, bardzo fajne, także zachęcam Was do tego, żebyście wypróbowali ten zabieg. Ja powiem szczerze, że zrelaksowałam się mega, chociaż make-upu prawie nie mam, no troszkę coś tam nałożyłam w łazience, ale y, myślę, że skóra jest taka pełna blasku, odżywiona, oczyszczona, także zabieg bardzo fajny. Ja miałam wykonywany ten zabieg w wersji takiej deluxe, gdzie był poszerzony również o pielęgnację marki Dermalogica, ale wszystkie takie informacje odnośnie tego zabiegu, ich wersji, to znajdziecie również na stronie. Postaram się Wam również podlinkować stronę Enklawy, jeśli będziecie chcieli sobie zerknąć. Także bardzo miły czas. Ja teraz, słuchajcie, zabieram się za robienie obiadu, chociaż myślałam, że dzisiaj będę miała z głowy. Wczoraj sobie przygotowałam wieczorem, słuchajcie, naprawdę późnym wieczorem, nasmażyłam stos kotletów z piersi kurczaka i tak im zasmakowało, że prawie wszystko dzisiaj zjedli. <laughs> Także dzisiaj na nowo e, zabieram się za robotę. Do tego mizeria. Zobaczcie, jakie ja ogórki tutaj mam ze szklarni. Świeży zbiór ziemniaczków. Tyle nazbierałam. No, mam nadzieję, że na obiad wystarczy. <laughs> No, myślę, że na pewno nie na jeden, ale yy, trochę małe te ziemniaki na tym polu, yy, ale trochę tych większych też jest. Natomiast dużo większe ziemniaki wyrosły mi w skrzyniach, ale yy, to innym razem. Natomiast z tych dzisiaj zamierzam zrobić placki ziemniaczane.
I zaczynamy smażenie. Jak zwykle korzystam z przepisu z Thermomixa. On mi się sprawdza po prostu najlepiej. siedemset pięćdziesiąt gramów ziemniaków, sto gramów cebuli, siedemdziesiąt gramów mąki, półtora łyżeczki soli i dwa jajka. I to wszystko. Thermomix za nas robi całą robotę, trzeba tylko po prostu obrać ziemniaki. Smażymy i my lubimy najbardziej jeść ze śmietaną i z cukrem, czytaj z jogurtem, ale zastanawiam się, czy nie zrobić gulaszu później na kolację i sobie zjemy takie placki po węgiersku, bo to jest coś, co również lubimy z mężem bardzo. Zjedliśmy właśnie obiadek, ja teraz chilluję na leżaku i muszę przyznać, że ja już chyba odwykłam naprawdę od miasta. Czuję się taka zmęczona tym hałasem, że teraz tylko tak przysiadłam chwilę, zamknęłam na chwilę oczy i odpoczywam. Dzień dobry. Uuu, ktoś chyba znowu tutaj spał. Kto tu spał na sofie? Kto tu spał na sofie, co? No ładnie, no ładnie, ja ci dam. No, no, no. No, no, no. Ktoś tu myśli, że jest małą dzidzią i nikt nie zauważy. Nikt nie zauważy. No, no. Kto to nie jest już małą dzidzią? Nie jestem już dzidziusiem. Jak to nie, mami? Jak to nie jestem dzidzi? <laughs> Ty artysto mały, ty artysto. Dawaj dziuba. <laughs> Kto jest taki słodki chrupeczek pańci? Kto to? Kto to taki chrupek słodki? To jest taki chrupek do chrupania. Ale mimo wszystko, nie wiem, czy wy to będziecie mogli teraz dostrzec, ale widoki są i tak cudowne. Tutaj takie dwie szare kropki to są te żurawie, które do nas zawsze przylatują. O, może teraz będzie kawałeczek widać. Są tutaj. O, tutaj.
I słuchajcie, te żurawie przylatują rano i wylatują wieczorem. No urocze bardzo, więc najprawdopodobniej tam żabki się chyba muszą gromadzić w tej wodzie. O, nie wiem, czy coś będziecie widzieć. Kamera tego tak nie wyłapuje, natomiast ja tutaj gołym okiem bez problemu je widzę. Także uwielbiam podglądać przyrodę. A te żurawie zawsze we dwójkę. Urocze. O. <laughs> Wybaczcie, to czajnik. Wstawiłam wodę na herbatę. Robimy śniadanko. No cudowne. Na śniadanie postanowiłam zrobić omleta z jajek, z cebulą, z szynką i z jakimiś warzywami. Każdy niech doda to, co chce. I jeszcze do środka dodajemy trochę sera, żeby był taki ciągnący. I dzieciaki lubią zjeść takiego omleta z keczupem. Także ja zabieram się za krojenie cebuli. No i nie powiem, mega fajnie się gotuje w dobrze zorganizowanej kuchni. Widziałam, że już Marta podesłała mi inspirację odnośnie jakichś pojemników, aczkolwiek napisała komentarze do moich szafek, które są już uporządkowane, to tak naprawdę dużo uwag nie było, więc zobaczymy, na co się zdecydujemy, co powymieniam. W spiżarni już został zamontowany ten drugi uchwyt na wina oraz nowa półka. A tutaj zaś w tej szafce, gdzie trzymamy kawę, jest ekspres do kawy, jest zamontowane już gniazdko i przygotowujemy kawę właśnie w tej szafce. Także ja powiem szczerze, jak dla mnie to jest w ogóle rewelacja, żeby mieć to wszystko, cały ten kącik, kawę, herbatę schowane. Super. Zawsze coś takiego chciałam mieć, ale nie sądziłam, że to jest możliwe i zobaczcie. Tada! Nie było to zbyt trudne. Całe szczęście, że u nas po prostu w tej szafce szedł kabel do okapu. Okap chyba, czy światło, już nie pamiętam dokładnie. Więc nie było problemu, mąż tylko tam jakąś wtyczkę mi zamontował, więc ten ekspres cały czas jest podpięty do prądu. Jest super, o. Wezmę takie małe miseczki i tak jak w hotelach, do każdej z miseczek powrzucam dodatki i każdy jak będzie wybierał swojego omleta, to będzie mógł wybrać, który dodatek sobie życzy.
Ale takiej pogody to my dawno nie mieliśmy. Oj, dawno, żeby tak nie przestawało padać, to nie pamiętam, kiedy tak było. Szkoda tych wszystkich moich kwiatów, ponieważ ja cały czas chciałam zrobić bukiet, ale zawsze coś, no a teraz nie ma sensu, nawet nie wyjdę, nie utnę tych kwiatów. Mam nadzieję, że one się tam nie poniszczą przez deszcz, nie zostaną połamane i płatki nie podpadają. Więc czekam z niecierpliwością, aż przestanie padać, żeby porobić świeże bukiety. Nakrywam do stołu i tak pusto. Deszcz leje, więc nie pójdę po żadne kwiaty. <laughs> Więc co wymyśliłam? Że weźmiemy sobie jedną hortensję. Chyba stamtąd. One tam na dole nie mają dobrze. Więc te niech sobie będą. A utniemy te, co tam tak się pokładają. O, chociaż troszkę. O, i chociaż tak, tylko niech chwilę postoją, żeby woda ściekła. No i zawsze to coś. No kwiaty w domu, och, robią ogromną różnicę. Zdarzył się mały wypadek przy pracy, ale sobie poradzimy. Nie mam niestety papryki, ani nic zielonego, yy, bo po prostu pada cały czas, ale na spokojnie poradzimy sobie. Dobra, zabieramy się za robotę, czyli wbijamy jajka. Trzeba je porządnie tutaj rozmieszać, ale najpierw będziemy smażyć cebulkę z pozostałymi rzeczami.
Łap, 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 łap.
Trochę sera rozciągającego. O. Niech się ładnie jajko zetnie z każdej strony. Jeszcze coś dorzucasz? Nie? Starczy, nie? To już starczy.
Nie, jeszcze kilka.
Dobra, to już starczy.
Jeszcze troszeczkę.
Nie, szyneczka już była podsmażona wcześniej, więc teraz już szyneczki lepiej nie. Teraz musimy czekać, aż nam się jajko zetnie.
To trochę.
Dobrze. Talerz pan sobie przygotował?
Mój biurowy. Słóweczku.
Mhm. Pierwszy omlet gotowy. Proszę uprzejmie. Tutaj pana jeszcze jajeczko. Idealnie. Wszystko schowane i nic nie widać. O, jak ja marzyłam o takiej szafeczce, więc jest naprawdę elegancko. Śniadanko zjedzone, kawka wypita. Ja dalej w piżamie. Ten typ tak ma, słuchajcie, ja lubię jeść śniadanie w szlafroku, jeszcze w piżamie, a dopiero na sam koniec się ubieram. Ale zanim się ubiorę, to yy, pielęgnacja. I wypróbujemy sobie, wzięłam sobie upominek od Enklawy z Dermalogiki. Tutaj mamy taki ich chyba najbardziej popularny zestaw do mycia. Jest to zestaw Glowing Skin Set, limitowany zestaw Dermalogica, który zawiera Daily Glycolic Cleanser i Daily Microfoliant. Jest to rozświetlający płyn oczyszczający, który odnawia matową skórę o nierównomiernym kolorycie, zawiera kwas glikolowy, delikatnie złuszcza skórę, dzięki czemu staje się ona promienna i pełna blasku. Daily Microfoliant, bestsellerowy enzymatyczny puder ryżowy, uwielbiam. Przeznaczony do codziennego stosowania, idealny dla każdego rodzaju skóry, uaktywnia się w kontakcie z wodą, wyzwalając działanie papainy, kwasu salicylowego i enzymów ryżu, zapewniając delikatne złuszczanie oraz zwiększając gładkość i rozjaśnienie skóry. Także taki mamy zestaw. Przetestujemy sobie. Ale to jest tak, to jest taki cleanser codzienny, więc myślę, że mm, takie podwójne oczyszczanie z pewnością się sprawdzi po takim dniu, e, gdzie mieliśmy na przykład jakiś mocny makijaż. Bo tak to chyba nie trzeba codziennie jakby używać mm, tych dwóch produktów. To jest rozświetlający cleanser, a to jest taki ten Daily Microfoliant. I to jest w ogóle fajne, bo to jest w postaci takiego proszku. Po kontakcie z wodą, słuchajcie, on jest... Nie, dobra, użyjemy sobie tego. Bardzo lubię ten produkt, więc myślę, że ten żel wjedzie wieczorem, a dzisiaj zaczniemy od tego. I na ten zabieg oczyszczania wszystkie osoby ze Szczecina i z okolic, które są zainteresowane, chciałyby wypróbować ten zabieg Bubble Hydra Jet, który ja miałam. Dostaniecie trzydzieści procent rabatu, ważny do dziewiętnastego sierpnia, więc wszystkie informacje odnośnie tego, gdzie możecie sobie zarezerwować wizytę oraz stronę do enklawy zostawię Wam w opisie filmu poniżej. Jest to bardzo miłe ze strony pani Marty, że udzieliła takiego rabatu. Myślę, że trzydzieści procent naprawdę jest to fajna i spora kwota. Dobra, także nasypuję sobie trochę tego produktu. I zobaczcie, to jest taki proszek. I teraz jak tylko sobie namoczymy, trochę mało wody wziąłam. O, i zaczyna się tworzyć taka piana. I ten proszek ryżowy fajnie w delikatny sposób złuszcza skórę, rozjaśnia ją i sprawia, że jest ona taka bardziej świetlista i dogłębnie oczyszczona. Także ja naprawdę bardzo lubię ten produkt i używam od lat. Teraz jakiś tonik. Ja tutaj mam naturalny tonik z Senel, nawilżająco rozświetlający z Cosibelli. I teraz nałożę sobie rozświetlające serum Brighten Up od Arbonne. Uwielbiam właśnie po takich zabiegach, kiedy ta skóra jest taka mięciutka, oczyszczona, przyjemna w dotyku. Maseczka do ust. To jest również od Arbonne, ale to jest jakaś seria limitowana. Świetna jest, natomiast ja jej używam też jako na co dzień zamiast pomadki. I po serum oczywiście przyszedł czas na krem nawilżający, ale nie mogłabym zapomnieć oczywiście o kremie z filtrem. I tutaj mam taki fajny zestaw od Basic Lab, gdzie ja po prostu sobie na rękę nakładam jedną pompkę. Taki mam krem ceramidowy z prebiotykiem i pantenolem. Lekka konsystencja, ukojenie i odbudowa. No i filtr pięćdziesiąt, tutaj już mam totalną resztówkę, ale myślę, że jeszcze do końca wakacji mi wystarczy. <laughs> I nakładam również na szyję i dekolt, o którym tak często zapominałam. I to jest moja poranna pielęgnacja. Teraz uciekam się ubrać i wybrać strój na dziś. I ja już gotowa do wyjścia. Do ostatniej chwili nie wiedziałam, czy pojedziemy, ale ostatecznie się zdecydowaliśmy, gdyż zapowiadają silne opady deszczu. Ale w związku z tym, że w zeszłym roku nas nie było, a na Polen Rock, wcześniej czytaj Woodstock, jeździmy już od czternastu lat. Ja jestem osobą, która uwielbia koncerty, więc w tym roku nas nie może zabraknąć. Chociaż jeden dzień, także ogarnęłam się, ubrałam, natomiast myślę, że chyba będę musiała ze sobą wziąć jeszcze bluzę.
którą albo przewiążę w pasie, myślę, albo schowam do plecaka na razie. I bierzemy ze sobą, mamy takie płaszcze przeciwdeszczowe, w sumie nie płaszcze, takie, takie foliówki, które kupowałyśmy, kupowaliśmy w Wesołym Miasteczku, jak byliśmy z dzieciakami na wakacjach, w aquaparku, jak się jechało takimi kolejkami, gdzie można było zmoknąć, to były takie maszyny, gdzie kupowało się takie woreczki, wiecie, <laughs> zakładane, więc biorę te worki, żeby po prostu nie zmoknąć, ale zamierzam się dobrze bawić. Także moja stylówka, nic specjalnego, słuchajcie, mam biały t-shirt, kurtkę jeansową, którą wyciągnęłam z dna szafy, której chyba ani razu na sobie nie miałam. Do tego mam leginsy i buty zimowe, no bo z pewnością będzie błoto, a bałam się, że kalosze mogą mnie obetrzeć. Także to wszystko w dzisiejszym vlogu. My uciekamy się bawić. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną w tym vlogu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa!